Wiele pokoleń Polaków modliło się, by Bóg przełamał ten diaboliczny monopol hierarchii rzymskokatolickiej nad narodem polskim. Byśmy wrócili do czasu Złotego Wieku, gdzie to właśnie Słowo Boga było źródłem autorytetu, kiedy to właśnie Chrystus, a nie Kościół, zaprzątał myśli Polaków. Dzisiaj mamy ogromną aferę pedofilską w Kościele katolickim. Dzisiaj Polacy poznają brutalną prawdę o zbrodniach wielu, wielu księży katolickich. Dzisiaj Polacy poznają ohydną prawdę tuszowania zbrodni na dzieciach przez biskupów i papieży katolickich. Dla wielu będzie to szok. Wielu zacznie szukać odpowiedzi. To jest czas dla chrześcijan. Bóg otworzył drzwi przed nami, abyśmy dzisiaj wskazali Polakom prawdziwego pasterza, nie papieża z Watykanu, prawdziwego pasterza, żyjącego Jezusa Chrystusa. To jest czas żniwa dla prawdziwych chrześcijan w Polsce. Pytanie, czym się ty zajmujesz? Czy rzeczywiście najlepiej wykorzystujesz potencjał i zdolności, możliwości, pieniądze, które dał ci Bóg? Mówię w tym momencie do tych, którzy już do Jezusa należą. Czy jesteś przygotowany do żniwa? Inaczej mówiąc, czy twoja ręka jest na właściwym pokładzie? Z tego rozliczy cię sam Jezus Chrystus. On otworzył drzwi, a my teraz musimy wejść razem w ten wyłom i pokazać Polsce prawdziwego Chrystusa.